Zacznę od początku raportu. Panie Burmistrzu, w ramach strategii rozwoju miasta wyznaczono trzy podstawowe kierunki jego rozwoju. Urząd przyjazny mieszkańcom, miejsca aktywnego wypoczynku, kultura i rozrywka bliżej mieszkańca. Propozycji kulturalnych, jak również miejsc wypoczynku sukcesywnie przybywa, co, co widać. Natomiast w obszarze Urząd Przyjazny Mieszkańcom zabrakło mi informacji odnośnie bardzo istotnego ułatwienia dla mieszkańców, a mianowicie budowy windy w urzędzie. Czy to zadanie będzie realizowane?
Przyjazny urząd nie zawiera się tylko w kwestii budowy windy. My policzyliśmy z tym, ja chyba nawet przedstawiałem to na którejś z sesji. Mieliśmy, mieliśmy wykonany kosztorys i pozwolenie na budowę na szyb windowy przyklejony do budynku od strony, od strony parkingu. Koszt wykonania takiej inwestycji był szacowany na około trzy i pół miliona złotych. Wprowadziliśmy zmiany i projektant przygotowuje dokumenty do pozwolenia zamiennego, które ulokuje tą windę w, w, w mojej ocenie i nie tylko w mojej ocenie, bo również architektów w bardziej logicznej lokalizacji, czyli w ciągu tych małych pokoików korytarza budynku, w którym, w którym się znajdujemy. Nie trzeba zmieniać wejścia głównego tak, aby umożliwić dostęp osobom z niepełnosprawnościami. Możemy to zrobić przy tym obecnym wejściu, wymaga ono, ono jedynie modernizacji. Plus również z budową windy zostanie tam wprowadzony, wprowadzony zakres, który z pomieszczeń dzisiejszej sali ślubu, sali ślubów stworzy sekcję obsługi mieszkańców. Ona się nie będzie zamykała tylko w jednym okienku podawczym, gdzie będzie można składać pismo, ale znajdzie się tam nie tylko obecny już Urząd Stanu Cywilnego, ale również Wydział Spraw Obywatelskich, więc wszystkie kwestie związane z dowodami również na parterze oraz poszczególne komórki Urzędu Miejskiego będą miały tam swoje stanowiska, a ich członkowie tych zespołów będą mogli tam pełnić dyżur i załatwiać te sprawy, które, które uda się załatwić w, w, w tej sali obsługi bezpośrednio w jednym miejscu. Chcemy skoncentrować obsługę na parterze. Zmieniamy tam jeszcze lokalizację toalety dla osób z niepełnosprawnościami, bo pierwotnie została ona zaplanowana na końcu korytarza tej starej części urzędu od strony tego wejścia od parkingu. Ona w tej chwili będzie zlokalizowana naprzeciwko, naprzeciwko tej sali obsługi, więc jeżeli chodzi O obsługę, to dążymy do tego, żeby była zlokalizowana w, w jednym miejscu. Jak Państwo wiecie, również w czwartki zmieniliśmy godziny pracy, pracy urzędów. Nie tylko ja, ale również moi współpracownicy z Wydziału Spraw Obywatelskich pracujemy do, do godziny dwuda, do, do godziny dwudziestej po to, aby, aby osoby, które w ciągu tygodnia nie mogą w godzinach pracy załatwić tych swoich formalności, mogą, mogą to zrobić w bardziej przyjaznych godzinach.